Ale to pokazuje też, znaczy macie Państwo rację, ja też to rozumiem, bo też funkcjonuję w tym kraju, rozmawiam z Państwem, nie boję się tych spotkań, rozmawiam z ludźmi normalnymi, sam zresztą mam nadzieję, że jestem jednym z nich, czyli normalnym Polakiem. I zdajemy sobie sprawę z tych potrzeb, jakie są istotne z perspektywy dnia dzisiejszego. Tylko musimy też wiedzieć, Szanowni Państwo, że po pierwsze, też to nie, proszę nie traktować jako usprawiedliwienia z mojej strony. Czas jest trudny, wiele inwestycji jest rozpoczętych, krzyżuje się oczywiście wiele interesów. Głównie w kolejnictwie także są podjęte duże inwestycje, ale głównie w zakresie infrastruktury drogowej, środowiskowej. Oczywiście są zapóźnienia, które sięgają kilkudziesięciu lat i ja też chciałbym, żeby było tak, że w przeciągu jednej kadencji wszystko uda się rozwiązać. Dzięki temu transferowi środków europejskich w pierwszej perspektywie 4,6, 12,8 miliarda, dzisiaj 67,3, udaje się wiele zadań realizować. One są w trakcie realizacji. Myślę, że do końca tej perspektywy, czyli do końca roku 13 w sensie programowym, ale rzeczowej, finansowej realizacji, tak jak mówi tutaj Jarek, N+2, czyli 15, uda się gros z nich zrealizować. Polska oczywiście wykorzysta każdego centa, bo powiem, teraz jeszcze ostatni projekt zamykamy z Funduszy Spójności z tej perspektywy 4-6, bo ona została trochę przedłużona, były fazowane projekty i poziom wykorzystania tamtej starej perspektywy wynosi 103%. Możecie Państwo się dziwić, dlaczego 103%, bo oczywiście wynika to z różnic kursowych, bo umowy są sukcesywnie podpisywane i wtedy, kiedy ten kurs był korzystny, to oczywiście kwota zaabsorbowana jest większa niż nominalna, wyjściowa, prawda? 103% taki jest poziom wykorzystania tych 12,8 miliarda euro, czyli nie stać nas absolutnie na to, żeby jakikolwiek eurocent przepadał. Ale jestem przekonany, że o ile nie powstanie program Polski Zachodniej jak analogiczny do programu Polski Wschodniej, to być może będzie 17. program operacyjny, gdzie znajdą się priorytety dedykowane dla Polski Zachodniej. Czyli chodzi o to generalnie, bo tu nie chodzi o to, żeby mieć swoją łopatę, tylko chodzi o to, żeby mieć narzędzie, które pozwoli rozwiązać pewne problemy, prawda? Czyli jeżeli nie będzie takiego analogicznego programu do Polski Wschodniej, to na pewno jestem przekonany, że będą środki, które obok regionalnego programu będą wspierać realizację wielu kluczowych zadań z punktu widzenia budowy spójności, tak jest w tej części państwa z Polską. Tak? Czyli tu są realne, realne szanse. Tak? To też jest, ta kwestia jest bliska memu sercu, to Państwo zdajecie sobie z tego pewnie sprawę.
To może ja teraz pytanie.
Bardzo proszę.
Wiemy, że takim słowem, kluczem, który będzie otwierał te drzwi z napisem dotacje w tej kolejnej perspektywie będzie innowacja. I teraz pojawiają się takie obawy, zwłaszcza tych mniejszych firm, tych, które często nie mogą się wykazać innowacyjnymi projektami, że będą miały utrudniony dostęp do środków unijnych. I jak pan widzi właśnie tę kwestię?
Okej, ja trochę funkcjonuję w rzeczywistości i nie tracę z nią kontaktu, dlatego z Państwem się spotykam. Dlatego też bardzo szanuję swoich kolegów i z Komisji Europejskiej, i przyjaźnimy się i znamy, i z Komitetu Regionów, i z innych państw członkowskich, i swoich współpracowników z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, ale myślę, że warto czasami, zawsze warto mieć doświadczenia takie wynikające z dnia codziennego, bardzo prozaiczne, ale twarde, jednoznaczne. I dlatego też owszem, będą premiowane te przedsięwzięcia, które będą generować tą wartość dodaną, które będą budować realne sprzężenie między nauką a przedsiębiorczością i będą pomagały budować przewagi konkurencyjne pewnych podmiotów gospodarczych. Tylko że trzeba też mieć na uwadze to, że chyba nikt z Państwa nie podejmuje takich inwestycji, które prowadząc swoją własną działalność gospodarczą, prawda, które mają dokładnie odwrotny efekt. I oczywiście ta surowość ocen będzie zdecydowanie większa. Nie wiem, czy będą wspierane piekarnie jak dzisiaj, gabinety stomatologiczne jak dzisiaj, czyli tego typu małe przedsięwzięcia, choć one są też potrzebne, prawda? Tylko wszystko jest kwestią proporcji i relacji, tak? Ile będzie właśnie takiej działalności, która powoduje funkcjonowanie pewnych podmiotów na poziomie bardzo lokalnym, a na ile chcemy tak naprawdę wspierać i faktycznie wykształcić grupę i pomóc polskim przedsiębiorcom, którzy będą, lubuskim przedsiębiorcom, którzy będą stanowić awangardę tu w Lubuskiem, a takowe są Państwo, ich reprezentujecie i które są w stanie także konkurować nie tylko w Polsce, ale także na rynku naszego sąsiada niemieckim. Czyli chodzi nie tylko o takie proste przewagi konkurencyjne, które wynikają na przykład dzisiaj z różnic kursowych, bo to też jest po trosze sukces państwa polskiego. Z jednej strony transfer dużych środków europejskich, ale różnice kursowe, tania złotówka powoduje, że eksport na przykład do Niemiec kwitnie, czy do państw członkowskich wspólnot europejskich. A tu chodzi o to, żeby nie tylko w taki prosty sposób budować przewagi konkurencyjne, ale jakością wytwarzanych dóbr, prawda? Czyli ta jakość, ta innowacyjność, ta konkurencyjność tych dóbr ma być na tyle wysoka, żeby Niemiec nie kupił, przepraszam, z całym szacunkiem, choć chciałem powiedzieć, że mam wiertarkę Boscha, ale nie mam, mam Black Decker, ale żeby Niemiec nie kupił wiertarki Boscha, ale kupił wiertarkę na przykład Sługocki and Maciuszonek, prawda? I o to idzie, tak? Czyli mamy budować tego typu przewagi konkurencyjne, żeby nasze dobra były synonimem jakości, innowacyjności i znajdywały nabywców nie tylko na rynku europejskim jednolitym, ale także gdzieś globalnie. Nie wiem, czy nie skomplikowałem trochę, ale pokazałem sposób rozumowania, tak?
Nie, ale chodzi.
Zły przykład, bo Niemcy są tak, utożsamiają się ze swoją marką niemiecką, że oni po prostu nie są w stanie zmienić.
Nie, ja wiem, ale to, okej, ale to też, ale ma pan rację, proszę zobaczyć, ale ja to szanuję szalenie, tak, pracują dziesiątki czy setki lat.
Tak, tak. Tak. To jest ważnego niedoznaki.
I właśnie czemu tak jest, już coraz rzadziej na szczęście, ale proszę zwrócić uwagę, że polskie firmy, nawet komputerowe, bardzo dobre, produkujące komputery czy podzespoły do komputerów, produkują pod cudzymi markami, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
Po to, żeby się przebijać. I potem stopniowo, sukcesywnie pokazują, odkrywają, że to jest nasz polski produkt.
No nawet Żurek mieliśmy taką firmę
To są
Czy marki
wielką.
dziesięciolecia. Tak jest.
odzieżowe, tak samo.
Tak.
Musimy jakoś, ale budować też własne marki. Marki, które będą synonimem sukcesu polskiej gospodarki, prawda? Która jest coraz lepiej postrzegana nie tylko w Europie, prawda? Bo będąc w Poznaniu miniony piątek, gdzie miałem spotkanie z prezydium Komitetu Regionów, to naprawdę szefowie różnych regionów z całej Europy byli zachwyceni tym, co się dzieje w Polsce. My trochę krytycznie do tego podchodzimy, ale naprawdę proszę mi uwierzyć, ktoś, kto ostatni raz był w Polsce w roku 90, 93, 4, 5 i przyjechał dzisiaj, to mówi, że to jest zupełnie inny kraj. Był u mnie burmistrz tutaj jednej z nadgranicznych niemieckich gmin w takim trudnym kontekście, ale mówi, że ostatni raz był w Warszawie w 89 roku i to, co widzi, mówi, to jeszcze nigdy w jednym czasie, w jednym miejscu tylu żurawi w życiu nie widział. Tak? Także to pokazuje, jaki wysiłek modernizacyjny państwo polskie podejmuje, prawda? Obiektywnie oczywiście. Proszę bardzo.
Ja chciałam coś zadać
Tak, to jeszcze tutaj pani Alicja, tak.
Panie
Ja bym tylko prosił, gdyby państwo się też przedstawiali. Krótko firma i czym się państwo zajmują.
Alicja Wójcik, Biuro Doradztwa Europejskiego. Panie Ministrze, rozliczam, piszę projekty, rozliczam projekty. I chciałabym zapytać, czy w następnym okresie finansowania Państwo przewidujecie uproszczenie rozliczania projektów? Jednak ta procedura jest dość skomplikowana i ten transfer dotacji do podmiotu jest bardzo wydłużony.
Dobrze, odpowiem szczerze. Hasłowo oczywiście Komisja Europejska, jak w każdej perspektywie wieloletniej od 89 poczynając, pierwsza 89, 93, 94, 99, 2000, 2006, 7, 13, pisze uproszczenie systemu wdrażania interwencji europejskiej. Takie hasło standardowe. Myślę, że wraz z upływem każdej procedury jest coraz gorzej, a nie łatwiej. Zatem warto przejść od haseł do czynów. Ja myślę, że ten System, który dzisiaj obowiązuje, wcale nie jest, Pani Alicjo, taki trudny. I teraz, nie, ale mówię to, nie, proszę wybaczyć i jestem tutaj, możemy przynieść zaraz, wygenerować wniosek o płatność i ja go wypełnię szybko z Państwem.
I ma szansę przejść.
Tak, myślę, że przejdzie.
Jak pan podpisze.
Nie, ale naprawdę, proszę zobaczyć, taki przykład życia wzięty z 2010 roku ze stycznia. Przychodzi do mnie przedsiębiorca. Najpierw dzwoni kilkukrotnie i mówi, że to jest niemożliwe, że to jest hipokryzja, w ogóle używa bardzo mocnych, niecenzuralnych słów. Ja, nie bojąc się kontaktu z przedsiębiorcami, generalnie z ludźmi, zapraszam go do siebie. Przychodzi. I mówi mi, że 10 razy wypełniał wniosek o płatność i 10 razy był odrzucony. To jest spisek, ktoś specjalnie, on nie wie jeszcze kto, ale ktoś w tym urzędzie robi wszystko, żeby on nie mógł skorzystać z tego dofinansowania. Więc ja dzwonię do kierownika wydziału, który realizuje płatności, zapraszam go, wyjaśniamy, jaka to firma, sprawdzamy, kto indywidualnie, bo każdy pracownik miał odpowiednią liczbę wniosków o płatność i obsługuje po prostu. Zawołaliśmy tą osobę, która to obsługiwała. No i oczywiście okazało się, że gdzieś tam ta prawda leży pośrodku, bo było kilka błędów. Więc ja wpadam na pomysł, mówię do tego pracownika, zdradzę imię, panie Arkadiuszu, proszę natychmiast tutaj wypełnić poprawnie wniosek dla pana Kowalskiego. Pan Arkadiusz poszedł do siebie, za 20 minut wraca z poprawnie wypełnionym wnioskiem. Pan przedsiębiorca siedzi naprzeciwko, przy nieco mniejszym stole od tego, który 5 razy przepisywał ten wypełniony wniosek, dopiero za piątym było poprawnie. I teraz pokazuję, nie mówię, że ta procedura jest absolutnie prosta, ma swoje niuanse, też jest trudna, okej, tylko pokazuje realne relacje, które zachodzą pomiędzy partnerami. Ale też znam z drugiej strony, już teraz będąc w ministerstwie, taki przypadek, gdzie jeden z przedsiębiorców, co po prostu mnie strasznie rozzłościło, bo to jest niedopuszczalne, jeden z przedsiębiorców w pozycji promocja zapisał sobie, że będzie promował między innymi poprzez wydawanie albumów, billboardów i nie dopisał jakiegoś elementu, między innymi w nawiasie, tak? I chciał oczywiście do tego zrobić jakiś film reklamowy i pokazał mi, to widziałem na własne oczy, nawet personalnie wiem, kto to podpisał i napisał, odpowiedź pracownika urzędu, który nie wyraził na to zgody. Nie ma takiej formuły. Wydatek stanowił tam minimalny ułamek 0,02 wartości, był kwalifikowany i to nawet nie powinien, tym urzędnik się nawet nie powinien zajmować, przedsiębiorca nawet nie powinien go komunikować, tak?
A był kwalifikowany też, prawda?
Jest w określonym przedziale, jest jakaś kategoria, ale najgorsze było to, że ten pracownik nie wyraził na to zgody. Zdarzają się też takie oczywiście sytuacje, także, ale to wszystko, proszę mi uwierzyć, Pani Alicjo, to nie tyle kwestia przepisów, Co też indywidualnego podejścia pracowników. Tak? Administracja, czy jej się podoba, czy nie, ja zdaję z tego sobie sprawę, ma pełnić funkcję służebną wobec beneficjenta.
Brawo.
Czy jej się podoba, czy nie.
Ale nie pełni, panie Grzegorzu, nie pełni.
Jeżeli mu się nie podoba, to jest dużo, proszę zobaczyć, ile zajęć.